Zanim zaczniemy ten film, chciałbym wam poinformować, że już tylko dwudziestu sześciu subskrybentów brakuje nam y, do trzystu pięćdziesięciu subów y, na special z kolejnego odcinka Q and A. Tak, dobrze usłyszeliście. Kolejny odcinek z Q and A będzie, jak wbijemy trzysta pięćdziesiąt subów. Musi nam to wyjść i mam nadzieję, że to się uda. Także subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i co, zapraszam was do oglądania tego filmu. Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Testowańska. Tak jest, zgadliście, z Testowańska. Oficjalny powrót do tej serii. Tak jest. I w dzisiejszym odcinku przetestujemy oshee. Lecz nie te z poprzedniego odcinka, nie, nie, nie. W sensie z odcinka trzeciego, tak mi się wydaje, że to było w odcinku trzecim. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. A, albo inaczej, ja później sprawdzę po nagrywaniu tego odcinka. Uwaga! Dzisiaj kosztujemy nieco inne oshee. Tym razem jest to białe. I to ma z tym dzióbkiem. Jest w kolorze białym. Ma smak grapefruita. Grapefruita. Nawet jest etykieta z Igi Świątek. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Zobaczmy, czy um, to będzie lepsze niż te truskawkowe, które próbowałem w poprzednich odcinkach. Dobra, otwieramy dzióbek i testujemy. Here we go.
Hmm. Bardzo dobre. Muszę przyznać, że grapefruicik dobrze wchodzi w smak. Moja ocena tego picia to um, osiem na dziesięć. Subskrybujcie też um, mój kanał. Zostawcie łapkę w górę i zostawcie dzwoneczek. I przepraszam, że słyszeliście słyszeć, jak u mnie sąsiedzi wiercą. Tak czy inaczej, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!